Cześć, witam serdecznie na kanale Fitness bez ściemy. Jeśli oglądacie pierwszy raz, nazywam się Alicja, jestem fitness yoga ekspertem i kontynuujemy naszą serię na mocne stawy. Dzisiaj nadgarstki. Jak ćwiczyć, żeby wzmocnić nadgarstki? Jest to problematyczny staw, szczególnie dla kobiet. Mamy w porównaniu do mężczyzn górną część ciała dużo słabszą, szczególnie właśnie nadgarstki. To takie może być przy ćwiczeniach odczuwalne nadgarstki. I dzisiaj będziemy właśnie ćwiczyć, żeby wzmocnić te stawy, żeby wzmocnić wasze nadgarstki, żeby ćwiczenia sprawiały tylko przyjemność, a nie sprawiały bólu. Także zapraszam serdecznie. Jeśli ktoś z Was ogląda pierwszy raz, proszę kliknijcie subskrypcję i naciśnijcie dzwonek. Zaczynamy ćwiczenia na mocne stawy, na nasze nadgarstki. Możecie sobie usiąść gdziekolwiek, to nie musi być na podłodze, może być na krześle, na sofie, wszystko jedno. Skupiamy się tylko na nadgarstkach. Pierwsze ćwiczenie. Otwieramy i zamykamy dłonie. Zaciskamy pięści, żeby zacząć pracować mięśniami dłoń, przedramion na wzmocnienie nadgarstków. Oddychamy swobodnie, barki są rozluźnione, siedzimy wyprostowani, kontrolujemy sylwetkę, czyli mięśnie brzucha także są napięte. Przy ćwiczeniu nadgarstków możemy również ćwiczyć nas, naszą koordynację ruchową. Ćwiczenie na układ nerwowy, kiedy jedna dłoń wykonuje przeciwny ruch, czyli jedna jest zamknięta, druga jest otwarta. Rozluźniamy, potrząsamy dłońmi. Teraz będziemy zakreślać koła. Barki są dalej rozluźnione, łokcie są lekko ugięte, ale pracuje tylko dłoń z nadgarstka, żebyście nie ruszali całym ramieniem. Ramię jest usztywnione, chodzi sama dłoń. Czujecie mięśnie w nadgarstku. Spróbujemy w drugą stronę. Obie dłonie w przeciwnym kierunku. Teraz spróbujmy dłonie w tym samym kierunku. Jedna może być trochę szybciej. To znowu na układ nerwowy i koordynację ruchową. Zmieniamy stronę, obie dłonie w tym samym kierunku. Znowu może być jedna trochę szybciej. I znowu rozluźniamy.
Lewa dłoń skierowana do siebie. Palce prawej dłoni kładziemy na opuszkach naszej lewej i im bardziej będziecie ciągnąć i dociągać palce lewej dłoni do siebie, tym bardziej będziecie rozciągać mięśnie dłoni, nadgarstka, przedramienia. Są ćwiczenia wzmacniające, rozciągające. To ćwiczenie jest naprawdę świetne i jeśli ktoś z Was ma problemy z nadgarstkami, to te ćwiczenia naprawdę pomogą Wam wzmocnić nadgarstki. Możecie je wykonywać nawet codziennie. Tylko nie próbujcie naciągać za bardzo. Tylko do momentu, kiedy czujemy, że mięśnie są naciągnięte, że się rozciągają. Wdech, rozluźniamy, uginamy łokieć, rozluźniamy dłoń. Przy wydechu znowu rozciągamy. Wdech i wydech. Nawet oglądając telewizję możecie spokojnie te ćwiczenia wykonywać. Trik polega tylko na tym, żeby pamiętać to robić. Mój sposób? Nastawić sobie budzik w telefonie na jakąś konkretną godzinę i zrobić ćwiczenia. Wdech i wydech. Naprawdę są skuteczne. Może jeszcze ze dwa razy. Nawet na reumatyzm, jeżeli ktoś ma reumatyzm, powykrzywiane palce, te ćwiczenia też są świetne. Prawa dłoń skierowana do ciebie, dłoń lewa u góry i ciągniemy za palce, rozciągając teraz prawą stronę. Wdech, rozluźniamy, ugięty łokieć, wydech, rozciągamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze kilka razy pilnujemy, czy sylwetka jest dalej w tym samym ułożeniu. Siedzimy wyprostowani, barki ściągnięte do tyłu. Może jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Rozluźniamy. Palce szeroko od siebie i kładziemy razem. Wypychamy łokcie na zewnątrz, ale dociskamy palce i dłoń razem. Wdech. Wyciągamy na zewnątrz, wydech, znowu palce, dłonie razem i dociskamy. Wdech i wydech.
Jeśli ktoś ma mocno usztywnione mięśnie dłoni nadgarstków, to będą to tylko palce. Nie będziecie w stanie całych dłoni ściągnąć razem. Także tylko do momentu, kiedy dalej łokcie są wypchnięte na zewnątrz. Wdech i wydech. Dociskamy, żeby pracowały mięśnie nadgarstków, ramion. I teraz wdech skierowany do przodu, przy wydechu skręcamy do siebie. Może to będzie tylko do góry, w stronę sufitu albo w stronę waszej klatki piersiowej. Wdech i wydech. Staramy się dłonie mieć cały czas złączone razem. Szczególnie dolną część dłoni przy nadgarstku, żeby nam nie uciekały na zewnątrz, tylko ściągamy razem. Wdech na zewnątrz, wydech do góry albo do siebie. Tu pracują nie tylko nadgarstki, ale łokcie i barki również. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Następne ćwiczenie. Podejdę bliżej, żebyście dobrze widzieli. Prawa dłoń skierowana do siebie, lewa łapie tutaj za kciuk. Palcami łapiemy za kciuk. Kciuk kładziemy z przodu dłoni w ten sposób. Jedna dłoń przed drugą. I wykonujemy obrót, wyciągając dłoń do przodu w tym samym czasie. Wdech i wydech. Pokażę Wam to z różnej strony. Wdech i wydech. To jest bardzo dobre ćwiczenie, ale znowu tylko do momentu, kiedy czujemy, że są rozciągnięte mięśnie, nie czujecie żadnego dyskomfortu, nie próbujcie na siłę. To są bardzo małe mięśnie, więc nie trzeba tutaj mocno z nimi pracować. Czyli wykonujemy obrót naszą dłonią w waszą prawą stronę i w tym samym czasie staramy się wyprostować, wyciągnąć dłoń do przodu. Obrót z wyprostowaniem. Wdech i wydech. Teraz lewa.
Lewa dłoń z przodu, prawa przed, palce łapią tutaj z boku przy kciuku, kciuk z przodu na dłoni. W momencie, kiedy ciągnięcie tutaj za tą prawo, lewą stronę waszej dłoni, dociskacie kciuk. Dociskacie kciuk do dłoni, żeby ją jeszcze bardziej wykręcić, ale znowu tylko do momentu, kiedy czujecie, że jest to dla Was odpowiedni zakres ruchu. Wdech i wydech. Czyli bardziej pracuje nasza prawa dłoń, wykonując taki ruch na zewnątrz i do przodu, trzymając właśnie lewą dłoń. Wdech i wydech. Mam nadzieję, że to jest jasne. Na początku może być to ćwiczenie jako skomplikowane, ale jak już to opanujecie, to wszystko będzie jasne i jest naprawdę super na nadgarstki. Też kiedyś miałam problemy z nadgarstkami, kiedy zaczęłam jogę, ciągle mnie te nadgarstki bolały i te ćwiczenia naprawdę są skuteczne. I rozluźniamy. Teraz na czworaka i próbujemy skręcić ramiona i dłonie na zewnątrz albo nawet w stronę waszych kolan. To znowu zależy, jaki jest zakres ruchu z barku i właśnie z nadgarstka. Obracamy dłonie na zewnątrz albo nawet do siebie tylko do momentu, kiedy dolna część dłoni jest w dalszym ciągu na podłodze. Jeżeli musicie ją unieść, to dłonie będą skierowane bardziej na zewnątrz. Także ruch zależy tylko od tego, czy wasze mięśnie dłoni nadgarstków są na to gotowe. Jeżeli macie dłonie oparte płasko na podłodze, to teraz powolutku, delikatnie przechylamy się do przodu przy wdechu i przy wydechu znowu dłonie muszą być cały czas płasko na podłodze. Nie odrywamy, szczególnie dolnej części dłoni, bo wtedy tracimy szansę rozciągnięcia i wzmocnienia mięśni dłoń, przedramion i naszych nadgarstków. Czyli wykonujemy, kołyszemy się do przodu, wdech, wydech do tyłu, ale dłonie są w dalszym ciągu na podłodze, płasko na podłodze. Pracujemy w miarę własnych możliwości, nie próbujcie nic na siłę, pamiętajcie, nie mamy tu żadnych zawodów. Kto potrafi więcej.
Pilnujemy, jak jest ułożona głowa, nie opuszczamy głowy, mięśnie karku pracują. Plecy, odcinek dolny pleców wyprostowany, nie opuszczamy, nie wypychamy brzucha na dół, tylko mięśnie brzucha są ściągnięte. Jeżeli za długo trwa to rozciąganie dla Was, to oczywiście możecie sobie zrobić przerwę. Jeśli ktoś ze mną, to zróbmy jeszcze trzy, dwa i jeden. Powolutku wracamy z dłońmi do przodu. Opieramy przedramiona na podłodze i powolutku możemy kołysać w prawo i w lewo. Staramy się barki ściągać na dół, głowa jest wysoko, patrzymy przed siebie albo tutaj w przestrzeń między naszymi dłońmi, nie na dół, tylko bardziej do przodu, żeby w dalszym ciągu mieć uaktywnione mięśnie karku. Nawet przy ćwiczeniach na nasze nadgarstki w dalszym ciągu możemy pracować nad prawidłową postawą. Rozluźniamy. No i teraz w zależności jak wasze nadgarstki, jeżeli czujecie, że już są trochę zmęczone, to pewnie dla Was wystarczy, możecie tylko obejrzeć kilka następnych ćwiczeń i spróbować następnym razem. Jeśli ktoś czuje, że jeszcze może troszkę popracować, zróbmy jeszcze ze dwa ćwiczenia. Siedzimy teraz ze skrzyżowanymi nogami na podłodze. Prawa noga, wasza prawa noga jest z przodu, lewa dłoń na podłodze, unosimy prawą wysoko do góry. I przy skłonie w naszą lewą stronę dociskamy dłoń, szczególnie właśnie tą dolną część dłoni, dociskamy do podłogi. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pamiętajcie, że bark musi być rozluźniony, łokieć musi być ugięty. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tu pracują także mięśnie brzucha, szczególnie boczne, lewa strona, bark, ramię, jak również nadgarstek. Wdech i wydech. Starajcie się mocno dociskać dłoń do podłogi. Wdech i wydech. Teraz zmieniamy nogę, lewa noga z przodu, lewe ramię wysoko, dociskamy prawą dłoń do podłogi, łokieć, bark rozluźniony. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Mocno dociskamy. Używamy całą siłę tym razem, żeby docisnąć dłoń do podłogi. Może jeszcze jeden raz wdech i wydech. Wracamy do pozycji na czworaka. I teraz prawa dłoń bardziej z przodu. Kołyszemy się do przodu, do tyłu. Pracują nadgarstki, pracują barki. Znowu utrzymuję głowę w prawidłowej pozycji. Pracują mięśnie brzucha. Nie rozluźniamy. Musi być odcinek lędźwiowy, kręgosłupa wyprostowany, płaskie plecy. Wdech do tyłu, wydech do przodu. Wdech i wydech. O. Jeszcze ze dwa razy. Wdech i wydech. Zmieniamy teraz. Prawa jest na wysokości barku, lewa bardziej z przodu i znowu kołyszemy się do przodu i do tyłu. Wdech i wydech. Jeszcze ze trzy razy. Trzy, dwa i jeden. Siadamy znowu. Zaplatamy palce razem. Wypychamy dłonie do przodu. Przy wydechu dłonie razem. Wdech na zewnątrz do przodu. Wydech razem. Wdech i wydech. Rozciągamy także górną część pleców. Pamiętajcie, żeby się nie pochylać, nie garbić do przodu. To jest ruch tylko samych ramion do przodu, tak jakbyście coś odpychali od siebie. Wdech i wydech.
To na tyle na dzisiaj. Tak jak pamiętacie, taki jest mój zamysł. Ćwiczenia są krótkie. Jeśli ktoś z Was chce zrobić dłuższą sesję, to albo zrobić na tą samą część ciała, czy nadgarstki, a może na inne stawy drugi filmik i wtedy macie już dłuższą sesję. Mam nadzieję, że ćwiczenia Wam się podobały. Proszę dajcie znać po jakimś czasie w komentarzach, jakie są efekty, bo na sto procent będą, prędzej czy później na pewno będą, tylko pamiętajcie, żeby nie forsować, nie naciągać za bardzo tych mięśni, szczególnie właśnie tutaj w nadgarstku. I dziękuję za udział w dzisiejszych zajęciach ze mną na mocne stawy, na mocne nadgarstki i mam nadzieję, że spotkamy się za tydzień znowu. Także dziękuję bardzo, sprawdźcie subskrypcję, sprawdźcie dzwonek, trzymajcie się zdrowo, z minimalnym wysiłkiem, z maksymalnym zaangażowaniem dbamy o własne zdrowie. Pa!